Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiejszy odcinek serii Balsamowe Love to już tak naprawdę jest, kochani, słuchajcie, odcinek szósty z tej serii i mam dla Was 6 przetestowanych kosmetyków. Mam tu olejki, balsamy, także zostańcie do końca. Pierwszy balsam, 40 już przetestowany przeze mnie w moich odcinkach, rozcięty oczywiście, bo wykorzystany do końca, już troszeczkę opakowanie leży, to Terre de Mars 011. Takie oto coś. I jeżeli chodzi o ten balsam, to biała kremowa konsystencja, dobrze się rozsmarowywuje. Po nałożeniu skóra jest od razu wygładzona, jakby miała jakiś filtr. Wiecie, że nakładacie balsam i czujecie po prostu, że na skórze coś jest. Pachnie niezbyt przyjemnie, ale nie drażniąco, czyli to nie będzie taki ekskluzywny, fajny zapach, ani w ogóle miły zapach. Jest taki dość dziwny. I ogólnie określam go jako średni produkt moim zdaniem, bo nie nawilżył na dłuższą metę tej skóry, ale też no, nie widziałam jakichś super wow rezultatów po nim, także więcej go na pewno nie kupię. Kolejny balsam to z serii takiej, słuchajcie, edycja limitowana, też rozcięty. Stara mydlarnia, Golden Spy, Body Butter, Orange i Cinnamon, czyli pomarańcza i cynamon. Tak jak widzicie, Special Edition, specjalna edycja, o, coś takiego. Piękny na prezent był. I gęsta biała konsystencja, taka bardziej, słuchajcie, masła. Jak wiecie, masło do ciała, to bardziej był takie właśnie masło do ciała, bym powiedziała. A, w sumie to jest masło, sorry. <laughs> Masło do ciała, właśnie. Gęsta konsystencja. Trudno się rozsmarowywuje, bo jak masła mają to do siebie, że jak nakładacie na skórę, to się tworzy taka biała poświata, tak jakby wchodziła w nasze pory na skórze, bo oczywiście mamy całą skórę w porach i widać, jakby po prostu to wchodziło i zanim się wetrze dokładnie w skórę, to chwila mija, także widać ten balsam, to masło przez chwilę na skórze. Pachnie przyjemnie, wcale nie tak intensywnie i w opakowaniu, i na skórze. Taki fajny, wiecie, no pomarańcza z cynamonem na skórze, ale jednak pachnie fajnie, tak świątecznie. Może w ciągu całego roku niekoniecznie, ale kiedy pojawi się na półkach, to polecam. Na początku czuć ściąganie, a potem skóra jest miękka, lekko natłuszczona i sprężysta. Nie powiedziałabym, że jej super nawilża czy odżywia. Jest to polski produkt, jednak można powiedzieć, że na święta taki balsamik można sobie kupić. Ja mimo wszystko do tej edycji wrócę. Ja w ogóle lubię polskie produkty, lubię takie świąteczne edycje, często właśnie z Yves Rocher sięgam po takie, w związku z tym ten też mnie urzekł. W ogóle piękny zestaw można z tego zrobić na święta, tak przy okazji. Kolejny to jest Bibio Cosmetics Start Your Active Training, nocne serum eksfoliujące do ciała, złuszcza, regeneruje. Takie oto coś.
Żelowa, przezroczysta konsystencja, lekko lepka, przepięknie pachnie, tak ekskluzywnie. Tutaj mamy taki naprawdę mega fajny zapach. Lekko się pieni podczas smarowania, nie tak, że wow, piana, wiecie, gdzieś tam w ogóle, tylko taki, no lekka pianka się taka tworzy. Po nałożeniu skóra jest lekko lepka, pachnąca i błyszcząca, ale szybko wsiąka, pozostawiając skórę taką jakby w dotyku wygładzoną, ale powiem szczerze, że mimo, że to polski produkt, nie widzę żadnych efektów po tych nocnych kuracjach. Nie wiem, czego miałabym po tym oczekiwać, ale no niby regeneruje. Nie widzę, żeby moja skóra była zregenerowana, a jest to balsam akurat tamte wcześniejsze, to już wcześniej, jak widzicie, są przecięte, a ten jest mniej niż połowa, gdzieś tyle, bo jest obecnie balsamem, który stosuję, takie serum, które stosuję i no mam problem z tą suchą skórą, nie powiem. Oczywiście nawilżenie i inne składniki też na to wchodzą, ale no nie wiem, czego miałabym potem oczekiwać, bo nie widzę jakby żadnych rezultatów. I raczej więcej nie sięgnę po ten produkt. Kolejny to jest Dax Sun, emulsja do opalania twarzy i ciała 30 SPF, wysoko wodoodporna. Akurat niedawno byłam na wyjeździe, w związku z tym potrzebowałam, tutaj połowa została tego produktu, chociaż było 50 ml, więc niewiele. Fajna kieszonkowa, poręczna rzecz. Jeżeli jedziecie nie na długo, gdzieś na wczasy, na pewno się przyda. Jak wiecie, do samolotu nie można wziąć zbyt dużych tych opakowań, w związku z tym ta jest świetna, poręczna. Niewiele kosztowała, więc też fajnie, bo wiecie, te kremy ochronne są dość drogimi mimo wszystko kosmetykami, jeżeli spojrzymy na skalę taką cenową. Ten nie był zbytnio drogi. Łatwo się rozprowadza, dzięki niemu nie schodziła mi mocno opalona skóra, bo spiekłam sobie ramiona i dekolt w Hiszpanii. Ładnie pachnie, powiedziałabym tak wakacyjnie, fajnie naprawdę. Poręczna tubka, tak jak powiedziałam, na lot 50 ml, bardzo fajny produkt. Ja twarzy nie smaruję takim produktem, natomiast smaruję te części ciała, które są widoczne. I co prawda były czerwone, ale skóra mi nie schodziła, nie łuszczyła się. To jest dobry znak, bo zazwyczaj po właśnie oparzeniach słonecznych ta skóra szczypie, boli, jest zaczerwieniona, ale też schodzi, później łuszczy się, robią się bąble. U mnie dzięki temu się nie robiła, więc na takie odsłonięte części ciała warto mieć jakiś balsam. Może nawet niekoniecznie SPF, bo to nie jest tak, że ja zawsze używam SPF, po moich odcinkach możecie się o tym przekonać, ale ważne, żeby te obszary po prostu mocno natłuścić. Kolejny produkt to suchy olejek Monoi. On już się kończy, to już też 1/3 opakowania w sumie. 125 ml miał z Yves Rocher. Jest to, kochani, właśnie uniwersalny suchy olejek nawilżający ciało i włosy. Ja stosuję, przyznaję, na ciało, na włosy jeszcze nie stosowałam, więc nie powiem Wam, jak działa.
Ale pięknie pachnie również na skórze, wydajne, skóra jest przez pewien czas lepka, wilgotna, naoliwiona, dobrze się rozprowadza, nie brudzi ciuchów, bardzo fajnie nawilża. I to też jest produkt, który tak naprawdę stosuję ten, można powiedzieć, rano, ten wieczorem i staram się właśnie, żeby gdzieś tą skórę cały czas nawilżać. I ostatni produkt to oliwka do masażu ciała, antycelulit, ujędrnienie, Baltic Home Spa Ziaja. Jej też już połowa jest zużyta. Też bardzo pięknie pachnie, bardzo wydajna, super nawilża. Pachnie właśnie tak słodko. Idealna do masażu, bardzo skóra fajna jest właśnie taka, no szukałam właśnie takiej oliwki do masażu, ponieważ no, na sucho nie powinniśmy masować skóry, bo ona się wtedy robi taka tępa i trze się, ściąga, a tak to z oliwką zupełnie inaczej to wygląda. Ja w ogóle kocham masaże, <laughs> także polecam. Jeżeli chodzi o ten produkt, to naprawdę jest świetny moim zdaniem. Pozostawia skórę lepką, błyszczącą, naoliwioną. Bardzo fajny, niedrogi. Dajcie znać, kochani, czy lubicie balsamy, oliwki, czy wolicie serum, czy jednak żelowe konsystencje bardziej takie jak masło, bardziej jak lekki balsam, bo u mnie to zależy. Ja lubię lekkie, zdecydowanie wolę lekkie balsamy, które jednak nawilżają tą skórę. Natomiast kiedy widzę, że ta skóra jest mało taka błyszcząca, robi się taka matowa, staram się wtedy sięgać właśnie po oliwki lub sera, właśnie po to, żeby tą skórę bardziej odżywić, no bo jednak balsam balsamem, ale czasem nasza skóra też potrzebuje oczywiście poza zdrową dietą, sportem, czy też właśnie nawodnieniem, jeżeli chodzi o picie wody, bo to jest najważniejsze, to takie zewnętrzne produkty też mogą jej pomóc. Do kolejnego odcinka, trzymajcie się, pa, pa, pa.